Lednickie pole nie może być puste przez cały rok. Tak uważa ojciec Jan Góra, organizator młodzieżowych spotkań pod Bramą Rybą. Dlatego znów zaprosił młodych ludzi na Lednicę. Tym razem na zlot Orląt.
Chcemy iść razem z ideą Ojca Jana, ażeby żyć tym nie tylko w czasie nocy zesłania Ducha Świętego, ale cały rok, czyli całe nasze życie poświęcić Chrystusowi.
Można spędzić czas wartościowo, z wartościowymi ludźmi, niekoniecznie w drogich kurortach, tylko na przykład na łące, pod namiotami.
Przede wszystkim odnowi się stare znajomości, zawrze się nowe, a przede wszystkim wszystko, co robimy, robimy dla Chrystusa, na cel ośrodka, dla wszystkich po prostu, którzy tutaj uczestniczą.
Orlęta, młodzi ludzie, którzy chcą się spotkać w tym szczególnym miejscu z Panem Bogiem, przyjechali tu z całej Polski. Mieszkają na polu namiotowym pod Bramą Rybą.
To pole nie może być ugorem. Ono musi przynosić ewangeliczne owoce i dlatego zaryzykowałem, a ryzyko to jest ryzyko ewangeliczne, ażeby sprosić młodzież, żebyśmy stanowili zaczyn i żebyśmy w lecie, w upalne lato tutaj się spotkali, potem będzie Lednica Seniora czwartego września, a żeby ta łąka przynosiła nam owoce.
Najważniejsze są rozmowy, całkiem inne niż prosta wymiana informacji, z którą mamy do czynienia na co dzień.
Dzisiaj człowiek jest tak bardzo zagubiony, tak bardzo zakompleksiony, że ten czas tutaj ma być odkryciem własnych wartości. To, żeby człowiek się nie lękał.
Pierwszy turnus zakończy się za trzy dni. Na drugi, który zacznie się w środę wieczorem, można się jeszcze zgłaszać.